Witajcie wszyscy przyjaciele! Dziś przyjrzymy się jednej z najwygodniejszych i najpopularniejszych giełd kryptowalut na świecie – mexc. Ta platforma wyróżnia się kilkoma cechami. Na mexc możesz handlować w pełni bez obowiązkowego K Y C. Oferuje jeden z największych wyborów kryptowalut, ponad tysiąc sześćset monet, a nowe tokeny często pojawiają się tutaj wcześniej niż na innych dużych giełdach. Dlatego mexc jest aktywnie wykorzystywana przez traderów poszukujących nowych projektów, rzadkich monet i okazji do zysku na wczesnych notowaniach. W tym filmie pokażę Wam, jak zarejestrować się na mexc, skonfigurować zabezpieczenia, zasilić konto, handlować na rynku spot i futures, znaleźć nowe obiecujące tokeny, korzystać z D E X Plus, brać udział w Launchpadzie i Kickstarterze, zarabiać poprzez staking oraz wykorzystywać boty tradingowe. Wyjaśnię również, jak otrzymać bonusy podczas rejestracji z naszym kodem promocyjnym M E X C P sześćdziesiąt dziewięć. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeśli szukasz giełdy z ogromnym wyborem kryptowalut, przyjaznym interfejsem, dostępem do nowych tokenów i możliwością działania bez K Y C, ten film jest dla Ciebie. Zaczynajmy. mexc to międzynarodowa giełda kryptowalut założona w dwa tysiące osiemnastym roku, dostępna dla użytkowników z ponad stu osiemdziesięciu krajów. Platforma szybko zyskała popularność dzięki prostemu interfejsowi, szerokiej gamie funkcji oraz braku obowiązkowej weryfikacji do handlu. Jedną z głównych zalet mexc jest możliwość pełnego działania bez K Y C. Możesz handlować na rynku spot i futures, wpłacać oraz wypłacać kryptowaluty bez konieczności przechodzenia obowiązkowej weryfikacji tożsamości. K Y C jest wymagane jedynie przy transakcjach peer-to-peer oraz niektórych operacjach fiat, co czyni platformę wygodną dla użytkowników ceniących prywatność. Drugą kluczową zaletą jest ogromny wybór kryptowalut. mexc oferuje ponad tysiąc sześćset kryptowalut, w tym nowe tokeny, altcoiny na wczesnym etapie, monety typu meme oraz projekty, które nie pojawiły się jeszcze na innych giełdach. Wiele notowań pojawia się tutaj wcześniej niż na głównych platformach, co pozwala traderom szybko odkrywać obiecujące monety. Giełda kładzie duży nacisk na bezpieczeństwo. Stosuje przechowywanie środków w zimnych portfelach, regularne raporty potwierdzające rezerwy, system kodów antyphishingowych oraz dodatkowe poziomy ochrony konta. Warto również wspomnieć o ekosystemie mexc, tokenie M X, Launchpadzie, darmowych tokenach dostępnych przez Kickstarter, botach tradingowych, zaawansowanych narzędziach do zarabiania oraz wbudowanym D E X Plus, który umożliwia zakup nowych tokenów z różnych sieci bezpośrednio przez giełdę. mexc jest odpowiedni zarówno dla początkujących, jak i aktywnych traderów poszukujących nowych monet, wczesnych notowań, wygodnego handlu kontraktami futures oraz możliwości działania bez K Y C. Aby rozpocząć korzystanie z giełdy mexc, należy przejść przez prosty proces rejestracji. To zajmuje tylko kilka minut i jest dostępne zarówno na komputerze, jak i w aplikacji mobilnej. Kliknij link w opisie pod filmem. To jest nasz oficjalny link partnerski z kodem promocyjnym M E X C P sześćdziesiąt dziewięć, który aktywuje bonusy dla nowych użytkowników. Na otwartej stronie wpisz swój adres e-mail lub numer telefonu, stwórz silne hasło i wybierz kraj zamieszkania. Potwierdź akceptację warunków i kliknij Utwórz konto. Następnie sprawdź swoją skrzynkę e-mail lub S M S. Otrzymasz kod potwierdzający.
Wprowadź ten kod na stronie mexc, aby dokończyć rejestrację. Po potwierdzeniu konta możesz od razu zalogować się do swojego panelu użytkownika, a jeśli chcesz, pobrać aplikację mobilną mexc z App Store lub Google Play. Ważne! Na mexc możesz handlować na rynku Spot i Futures bez obowiązkowego K Y C, więc Twoje konto jest gotowe do pełnej obsługi zaraz po rejestracji. Jednak przed rozpoczęciem handlu zaleca się skonfigurowanie zabezpieczeń. Więcej na ten temat w następnej części. Przy okazji sprawdź opis, gdzie znajdziesz wiele przydatnych linków. Po rejestracji ważne jest, aby od razu zabezpieczyć swoje konto. mexc oferuje kilka poziomów zabezpieczeń, a pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest włączenie uwierzytelniania dwuskładnikowego. Kliknij na swój awatar w prawym górnym rogu i wybierz zabezpieczenia. Włącz następujące funkcje bezpieczeństwa. Uwierzytelnianie dwuskładnikowe. Zainstaluj aplikację Google Authenticator na swoim telefonie. Na stronie pojawi się kod Q R. Zeskanuj go i wpisz sześciocyfrowy kod, aby potwierdzić. Koniecznie zapisz klucz zapasowy. Będzie potrzebny, jeśli stracisz dostęp do telefonu. Kod antyphishingowy. Utwórz krótki, osobisty kod, który będzie pojawiał się we wszystkich mailach z giełdy. To pomaga unikać fałszywych powiadomień i prób wyłudzenia danych. Biała lista adresów. Jeśli chcesz, możesz włączyć funkcję, która pozwala na wypłaty tylko na wcześniej dodane portfele. Po skonfigurowaniu tych ustawień, Twoje konto będzie bezpiecznie chronione i możesz przejść do kolejnego kroku, czyli weryfikacji. Jedną z zalet mexc jest to, że do handlu na rynku Spot i Futures K Y C nie jest wymagane. Możesz handlować, wpłacać i wypłacać kryptowaluty bez weryfikacji tożsamości. Weryfikacja jest potrzebna tylko do operacji fiat i peer-to-peer, a także do zwiększenia limitów wypłat. Jeśli potrzebujesz dostępu do tych funkcji, możesz przejść K Y C w kilku krokach. Kliknij ikonę profilu w prawym górnym rogu i wybierz weryfikacja tożsamości. Wybierz swój kraj zamieszkania. Określ rodzaj dokumentu: paszport, dowód osobisty lub prawo jazdy. Prześlij zdjęcia dokumentów i zrób selfie. System automatycznie zweryfikuje dane. Podaj swój adres zamieszkania i złóż wniosek. Weryfikacja zazwyczaj trwa od kilku minut do godziny. Po zatwierdzeniu Twój status zmieni się na zweryfikowany, a dodatkowe funkcje, takie jak peer-to-peer, zwiększone limity i operacje fiat, staną się dostępne. Przypominam, że linki do wszystkich najlepszych giełd, portfeli i usług z unikalnymi bonusami znajdziesz w opisie pod tym filmem. Po rejestracji i skonfigurowaniu zabezpieczeń możesz zasilić swoje konto. mexc oferuje kilka wygodnych metod wpłaty środków: kryptowaluty, peer-to-peer oraz giełdy online. Wszystkie metody są bezpieczne i odpowiednie zarówno dla początkujących, jak i doświadczonych użytkowników. Metoda jeden. Zasilenie konta kryptowalutą. W górnym menu kliknij portfel, konto spot, a na tej stronie kliknij przycisk wpłata. Wybierz monetę, na przykład U S D T lub B T C. Wskaż sieć, której użyjesz do przesłania środków T R C dwadzieścia, E R C dwadzieścia, Arbitrum i inne. Skopiuj adres depozytowy wyświetlony przez giełdę. Przejdź do swojego portfela lub innej giełdy i wyślij środki na ten adres. Ważne! Sieć wysyłająca musi dokładnie odpowiadać sieci depozytowej.
Jeśli sieci się różnią, środki mogą zostać utracone bez możliwości odzyskania. Kryptowaluta zostanie zaksięgowana na Twoim saldzie po potwierdzeniach w sieci. Metoda druga. Zasilenie konta przez P dwa P. Ta metoda wymaga ukończenia weryfikacji K Y C. Przejdź do kup kryptowalutę. Handel peer-to-peer. Wybierz swoją walutę i metodę płatności. Znajdź sprzedawcę z wysoką oceną i odpowiednią ceną. Wprowadź kwotę i utwórz transakcję. Przelej płatność do sprzedawcy. Po dokonaniu przelewu kliknij potwierdź płatność. Po weryfikacji płatności monety zostaną automatycznie zaksięgowane na Twoim koncie. Metoda trzecia. Zasilenie konta przez giełdę online. Ta metoda jest odpowiednia, jeśli nie możesz skorzystać z peer-to-peer lub przelewów bankowych. Kliknij link do giełdy w opisie. Wybierz swój bank lub system płatności w lewej kolumnie. W prawej kolumnie wybierz kryptowalutę, którą chcesz otrzymać, na przykład U S D T, T R C dwadzieścia. Wprowadź kwotę, wklej adres depozytowy z mexc. Dokonaj płatności i poczekaj na potwierdzenie. Po kilku minutach U S D T zostanie zaksięgowane na Twoim koncie. Możesz wypłacić zarówno kryptowaluty, jak i waluty fiat z mexc przez peer-to-peer lub giełdy. Proces ten jest podobny do finansowania, więc nie będziemy się nad nim rozwodzić zbyt długo. Wystarczy wykonać te same czynności, co przy wpłacie, ale w odwrotnej kolejności. Handel na giełdzie mexc. mexc oferuje dwa tryby handlu: handel spot i futures. Interfejs jest prosty i intuicyjny, a jedną z głównych zalet giełdy jest to, że można tu handlować bez obowiązkowego K Y C. Handel spotowy. Handel spot polega na kupnie i sprzedaży kryptowaluty po aktualnej cenie lub cenie określonej ręcznie. W górnym menu wybierz opcję spot, a następnie wybierz parę handlową, na przykład B T C U S D T. Określ typ zlecenia. Zlecenie rynkowe. Transakcja zostanie zrealizowana natychmiast po aktualnej cenie. Zlecenie z limitem. Samodzielnie określasz cenę, a transakcja zostanie zrealizowana, gdy rynek ją osiągnie. Wprowadź ilość i kliknij kup lub sprzedaj. Po realizacji zlecenia aktywo pojawi się na Twoim saldzie spot. Handel kontraktami futures. W górnym menu wybierz futures, a następnie przycisk futures pięćset razy. Otwórz wybraną parę walutową, ustaw dźwignię, wybierz typ zlecenia i określ wielkość pozycji. W razie potrzeby ustaw stop loss i take profit. Otwórz pozycję. mexc oferuje dwa tryby marży. Marża krzyżowa. Całe saldo jest wykorzystywane do wszystkich otwartych pozycji. Jeśli jedna transakcja przejdzie na minus, system może automatycznie wykorzystać wolne środki z innych pozycji. Ten tryb jest odpowiedni dla doświadczonych traderów, ponieważ oferuje większą elastyczność, ale zwiększa ogólne ryzyko. Marża izolowana. Marża jest przypisana do konkretnej pozycji, a ryzyko ograniczone jest do tej kwoty. Jeśli transakcja przejdzie na minus, wykorzystane zostaną tylko środki do niej przypisane. Ta opcja jest bezpieczniejsza dla początkujących i pozwala precyzyjnie kontrolować maksymalne straty. Prowizje za kontrakty terminowe są niskie, a realizacja zleceń szybka, co jest wygodne dla aktywnych traderów. Jeśli chcesz nauczyć się skutecznie inwestować i handlować, zapraszamy na nasz kanał na Telegramie. Potrafimy tłumaczyć wszystko w prosty sposób. Link znajduje się pod filmem. mexc to jedna z najlepszych giełd do odkrywania nowych tokenów, wczesnych projektów i monet, które mogą przynieść duże zyski. Są tu dedykowane, wbudowane sekcje, które pozwalają szybko śledzić obiecujące aktywa.
Otwórz górne menu rynków. Wszystkie sekcje do wyszukiwania nowych monet znajdują się tutaj. Gorące wyszukiwania, monety, które użytkownicy obecnie aktywnie kupują i wyszukują. Ta sekcja pomaga wychwycić wzrosty zainteresowania i wczesne pompy. Nowe oferty, lista nowych monet dodanych do giełdy. Wiele tokenów na mexc zanim na innych giełdach. Ta sekcja jest najważniejszych. Trendy, tokeny cieszące się największym zainteresowaniem, wzrostem wolumenu, zmiennością i aktywnym obrotem. Biegacze. Monety wykazujące gwałtowny wzrost w ostatnich godzinach, przydatne przy znajdowaniu krótkoterminowych okazji. Sekcje te umożliwiają śledzenie nowych monet i szybkie znajdowanie obiecujących projektów, póki nie cieszą się popularnością na większych platformach. DEX Plus to zintegrowana, zdecentralizowana platforma w ramach mexc, która pozwala kupować tokeny z różnych sieci bezpośrednio, bez opuszczania giełdy. To jedno z głównych narzędzi dla osób poszukujących wczesnych projektów i nowych monet. Za pośrednictwem DEX Plus możesz kupować tokeny z takich sieci jak Ethereum, B N B Chain, Arbitrum, Polygon i innych blockchainów. Wiele monet pojawia się na DEX Plus zanim trafią na rynek spot, co pozwala wejść w projekty na wczesnym etapie. DEX Plus działa bez K Y C i jest w pełni zdecentralizowany. Wybierasz sieć, znajdujesz token, podłączasz swój portfel lub korzystasz z interfejsu zakupu przez mexc, po czym finalizujesz wymianę. To wygodne narzędzie do wyszukiwania nowych memecoinów, obiecujących projektów i tokenów o niskiej kapitalizacji, które zazwyczaj oferują największe zyski. Ekosystem mexc obejmuje kilka narzędzi do zdobywania nowych tokenów i uczestnictwa we wczesnych projektach. Te funkcje cieszą się szczególną popularnością wśród użytkowników, którzy chcą zdobyć monety przed ich notowaniem i zarabiać na wzrostach. Launchpad to platforma do wczesnej sprzedaży nowych tokenów. Użytkownicy blokują określoną ilość monet podczas wydarzenia i otrzymują przydział nowego tokena po stałej cenie. Projekty debiutujące na Launchpadzie mexc często notują wzrosty zaraz po wejściu na giełdę, co sprawia, że to narzędzie jest interesujące zarówno dla długoterminowych, jak i wczesnych inwestorów. Kickstarter to jedna z unikalnych funkcji mexc. Polega ona na darmowych rozdaniach tokenów. Użytkownicy głosują na projekt za pomocą tokenów M X, a po zakończeniu głosowania otrzymują rozdział monet za udział. To w zasadzie daje możliwość zdobycia nowych tokenów bez żadnej inwestycji. Wystarczy trzymać niewielką ilość M X na swoim saldzie. M X to natywny token ekosystemu mexc. Oferuje kilka zalet: zniżki na opłaty transakcyjne, priorytetowy dostęp do Launchpada, zwiększone nagrody w Kickstarterze, wyższe zyski w Earn, airdropy monet za trzymanie i aktywność. M X sprawia, że uczestnictwo w ekosystemie M X jest bardziej opłacalne, zwłaszcza podczas korzystania z Launchpada, Kickstartera i Earn. Jeśli nie chcesz aktywnie handlować, ale nadal chcesz, aby twoja kryptowaluta generowała dochód, mexc ma sekcję o nazwie Oszczędności, czyli zestaw narzędzi do pasywnego dochodu, gdzie możesz zarabiać odsetki za samo trzymanie monet. Staking jest dostępny dla popularnych kryptowalut U S D T, Bitcoin, Ethereum, Solana, M X i innych. Użytkownicy blokują aktywa na określony czas lub korzystają z trybu elastycznego. Zyski są regularnie naliczane. Istnieją dwa formaty. Staking elastyczny. Środki można wypłacić w dowolnym momencie.
Ta opcja jest odpowiednia dla osób, które chcą zarabiać, zachowując pełną kontrolę nad płynnością. Staking stały. Aktywa są blokowane na określony czas, ale zysk jest wyższy. To optymalny wybór dla długoterminowego trzymania monet z maksymalną korzyścią. mexc oferuje wbudowane boty tradingowe, które pozwalają automatyzować strategię bez skomplikowanej konfiguracji. To wygodne zarówno dla początkujących, jak i doświadczonych traderów. Dostępnych jest kilka rodzajów botów. Bot siatkowy, GridBot, kupuje monety podczas spadków cen i sprzedaje, gdy ceny rosną, działając w określonym zakresie. Bot D C A uśrednia Twoją pozycję w miarę zmian cen. To odpowiednia strategia do stopniowego akumulowania aktywa. Boty do futures. Automatyzuj handel na kontraktach futures z wybranym lewarem i parametrami. Platforma udostępnia gotowe szablony, dzięki czemu możesz uruchomić bota w zaledwie kilka kliknięć. Wybierz parę, strategię, zakres i wielkość depozytu. Możesz także włączyć tryb początkującego z minimalnymi ustawieniami lub przełączyć się na tryb zaawansowany, aby skonfigurować szczegóły. Boty działają dwadzieścia cztery na siedem i pomagają zarabiać na wahaniach rynku, nawet wtedy, gdy nie jesteś przy komputerze. Jak uruchomić bota tradingowego na mexc? Możesz uruchomić bota na mexc w zaledwie kilku krokach. Przejdź do portfela Przegląd aktywów. W lewym panelu wybierz bot tradingowy, wybierz typ bota, Grid, D C A lub Futures. Określ parę handlową. Ustaw parametry, zakres cenowy, kwotę, tryb depozytu zabezpieczającego lub wybierz gotowy szablon. Kliknij Uruchom. Po uruchomieniu bot zacznie działać automatycznie, kupując i sprzedając aktywa zgodnie z wybraną strategią. Możesz go zatrzymać w dowolnym momencie, zmienić parametry lub wypłacić zyski. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, dołącz do naszego zamkniętego czatu polecającego, gdzie odpowiemy na wszystko i pomożemy Ci zrozumieć. Link znajdziesz również w opisie pod filmem. mexc posiada wygodną aplikację mobilną na iOS i Androida, która pozwala w pełni zarządzać kontem z telefonu. Aplikacja obsługuje handel spot i futures, wpłaty i wypłaty peer-to-peer, zarabianie na botach tradingowych oraz sekcję D E X plus. Interfejs jest prosty, wszystko działa szybko i niezawodnie, co ułatwia handel i śledzenie pozycji w dowolnym momencie. mexc stosuje standardowe środki bezpieczeństwa typowe dla największych giełd: przechowywanie większości aktywów w zimnych portfelach, szyfrowanie danych, zabezpieczenie konta przez dwuetapową weryfikację, powiadomienia o logowaniach i transakcjach. Giełda nie wymaga obowiązkowego K Y C, ale dla zwiększenia bezpieczeństwa zaleca się włączenie uwierzytelniania dwuskładnikowego i powiązanie dodatkowych metod weryfikacji. mexc regularnie organizuje promocje dla nowych użytkowników, bonusy za wpłaty, zadania tradingowe, tymczasowe kampanie promocyjne oraz rozdania tokenów. Te bonusy można wykorzystać do handlu lub udziału w określonych wydarzeniach na giełdzie. Dostępny jest również program poleceń. W swoim koncie osobistym możesz uzyskać własny link, wysłać go znajomym i zarabiać procent od ich opłat transakcyjnych. Im bardziej aktywni są zaproszeni użytkownicy, tym większe nagrody. Jeśli jeszcze nie polubiłeś i nie zasubskrybowałeś kanału, teraz jest na to idealny moment. Linki do naszego Telegrama, najlepszych giełd i portfeli znajdziesz w opisie pod filmem. No to co, kończymy?
Mexc to wygodna i funkcjonalna giełda, która nadaje się zarówno dla początkujących, jak i aktywnych traderów. Oferuje handel spot i futures bez obowiązkowego K Y C, szeroki wybór tokenów, szybkie notowania nowych monet, sekcje hot search i nowych notowań, D E X Plus do zakupu wczesnych projektów, boty tradingowe, Earn oraz regularne promocje. Platforma zapewnia prosty interfejs, wysoką szybkość oraz stabilne narzędzia do handlu i inwestowania. Jeśli potrzebujesz giełdy z dużym wyborem monet i możliwością znalezienia obiecujących projektów na wczesnym etapie, mexc to doskonały wybór. Linki do giełdy, bonusów oraz przydatnych materiałów znajdziesz w opisie pod tym filmem.